To czekanie mnie dobija.
O, rozumiem. Z moim też coś się dzieje. Ma poziom stresu dziewięćdziesiąt dwa procent, biedny.
Ania, widzisz poziom stresu bratniej duszy? Ja też, tylko mój ma zero. Czyli twoja bratnia dusza siedzi sobie gdzieś na jachcie, na Madagaskarze i popija drineczka z mango, a twoja zdaje prawko? Chyba to bardziej typ osobowości. No to pasujecie do siebie.
Ja nie wiem, Ciri, jak ty się nigdy nie stresujesz? Nawet jakby cię palili na stosie, to byś miała chill, bo lubisz mieć ciepło w stópki.
No tak było. Ach, pamiętne wakacje na Podlasiu. Uff. Sesenti, czy chcesz coś ogłosić klasie? Mm, moja bratnia dusza nie jest starym facetem. Dziękujemy za tą informację. A teraz się skupcie. Dzień dobry. Przepraszam za spóźnienie. To nic, tylko nie rób z tego nawyku. Kto to jest?
Sese, czy twoja bratnia dusza właśnie weszła do klasy?
Możliwe. To Kuba dołączy do waszej klasy. Bądźcie dla niego mili. No hej, Kuba. Wolę zobaczyć body count bratniej duszy, czy ile jeszcze pożyje.